Hej wszystkim! Witam bardzo serdecznie na kolejnym G S P S-ie Dzieci dwa tysiące dwadzieścia pięć! Eee, dziękuję. Eee, po mojej lewej Grakiet, mój towarzysz drogi z grą Star Wars Outlaws, czyli jedną z większych e, porażek i gwoździem do trumny Ubisoftu, ale run jest dość fajny, więc zrobiłem run. Eee, no co? No to ja daję start i pomijam cutscenki.
Na co komu fabuła?
Dokładnie. A więc e, tak, na początku będą e, pierwsze trzy scenki do pominięcia. E, dla technicznych czas się zacznie w momencie, jak ruszę się postacią, czyli główną bohaterką Kay Vess. Co będzie po jeszcze dwóch scenkach. Tak, prolog rządzi się swoimi sprawami, więc ma trochę scenek. My oczywiście będziemy je potem je sukcesywnie szybko pomijać.
To mi się daje przypomina Far Cry sześć, który ma pięciominutową scenkę na początku niepomijalną, bo trzeba wybrać. Jaki jest zdanie?
Start!
O.
Rura!
Let's go!
Uh, dobra, więc y, może małe wprowadzenie tego, co pominąłem. Y, wcielamy się w Kay Vess, która jest złodziejką i zajmuje się różnymi rzeczami na planecie Kanto. Znaczy to jest miasto tak naprawdę dość duże, y, które jest kasynem, jest dość rozrywkowe, ale też jest y, zatoką. Y, I y, co ciekawe, to jest planeta czy miasto, które pojawiło się w ósmym epizodzie Gwiezdnych Wojen, jakby ktoś nie wiedział. Tam był Finn i Rose, próbowali znaleźć mistrza do łamania haseł, czy kodów, jak dobrze pamiętam. Ale dobra, mniejsza z tym. Jako Kay Vess próbujemy się wydostać z tej planety, bo jest dość niewdzięczna, a siedzi w niej całe życie, więc próbuję włamać się do skarbca takiej złej organizacji, która się nazywa Dziewiąty Ród. No i co? My, do, żeby się dostać do skarbca, musimy użyć szpilki danych, którą zniszczyliśmy, próbowając się dostać do klubu, w którym są kody do skarbca. Więc teraz aktualnie idę do przodu, idę do Pribena, który może nam tę szpilkę zrobić, tylko za opłatą pięćdziesięciu kredytów, więc po drodze okradłem strażnika i znalazłem jedną rzecz, która zawsze jest w tej samym miejscu. Czy jak chodzi o kredyty. Ciekawostkę, którą mogę dodać, jest to, że na początku, gdy gra przeszła wiele patchy, jednym z patchy było to, że zmniejszono ilość kredytów potrzebną, żeby zreperować szpilkę danych, bo pierwotnie to było sto. Więc e, fajnie, można szybciej zrobić run teraz. Dobra, a aktualnie robimy, nie wiem, czy można to nazwać out of bounds, ale chodzimy po dachach, czego twórcy by nie chcieli, żebym robił, bo no jest szybciej, co nie?
Mhm.
E, No to może być trochę cecha silnika, bo gra jest na Snowdropie. Wcześniej runowałem na poprzednim evencie Awatara, który też jest od tych twórców, też jest na Snowdropie. E, I tam była bardzo duża dowolność, jak chodzi o e, możliwość poruszania się, więc mimo to, że tutaj nie ma za bardzo aż takiej dowolności, no zostawili chyba niektóre takie elementy, mi się wydaje.
Bardzo mi się podoba, że tutaj nie gramy jako Jedi, co jest dość yy, niecodzienne w grach ze Star Wars, bo jednak najczęściej tymi Jediami gramy. Ale mi się podoba, że jesteś chyba trzy razy mobilniejszy niż Cal Kestis w całej serii y, Jedi.
Nie no, bez przesady, ale jeszcze fajną zwróciłeś uwagę, bo z czym ci się kojarzy imię Kay Vess?
No ja bym powiedział jakaś taka postać typu Jedi, coś takiego, no.
A tu cię zaskoczę, bo to jest dokładnie tak samo jak Han Solo. Trzy imiona i cztery litery to jest nazwisko. I to było raczej, mi się wydaje, że celowe, żeby nawiązać jakby do takiej postaci, która jest gdzieś na granicy prawa i robi jakieś takie kręte rzeczy, żeby tylko zarobić.
A, widzisz.
No bo głównie no, chodzi o to, że chcemy zarobić i to później będzie dość dobitnie pokazane.
Mhm.
Dobra, jest trochę tutoriali, my się włamaliśmy do klubu, okradaliśmy przeciwnika, teraz przeciwnika ogłuszyliśmy. Tu jest hakowanie, które sobie bardzo ułatwiłem, wystarczy tylko przyciskać przycisk, normalnie to jest rytmiczna e, minigierka, taka nie wiem, dość oczywista, ale wiadomo, to jest run. Dobra.
Można na siłę po prostu otworzyć.
Tu strzelamy, no i omijamy przeciwników.
Ale w ogóle tak jeszcze napomknę, bo mówiłeś właśnie, że to jest takie nawiązanie do Hana Solo i to w sumie by się zgadzało, ponieważ jakby fabuła gry jest pomiędzy Imperium kontratakuje a Ostatni Jedi, czyli już wiadomo trochę by było Han Solo, więc ona mogła być takim trochę wannabe Hanem Solo.
Po czym nie? A? Tak, tak, to prawda. Tym bardziej, że Hana Solo nie ma tak naprawdę w tym momencie.
No tak. Więc ona ma takie.
Więc dobra uwaga i szanuję za research, bo to była jedna rzecz, którą też musiałem sprawdzić w ogóle, bo zapomniałem, między którymi epizodami to się dzieje. Bo wie, wiemy, to jest stara trylogia Gwiezdnych Wojen, ale rzeczywiście to jest między tymi dwoma epizodami.
Mhm.
Dobra, gdy my uciekamy, widzę, że jest donacja.
Tak, dokładnie, dzięki. Otóż Kaksi wpłaca, uwaga, sto złotych. Dziękujemy bardzo i jest z komentarzem: hej Sandacz, niech moc będzie z tobą. Pozdrawiamy wierni fani z ulicy Maków. I do tego jeszcze Robas wpłaca dwadzieścia pięć złotych z komentarzem: Sandacz, lecisz po złoto.
Jej. No cóż, zobaczymy, to jest pokazówka, ale wczoraj udało mi się wbić P B, więc zobaczymy.
E, może jakoś, nie wiem, inny monitor pomoże. Zobaczymy. O nie, zablokowałem się.
Taki płynniejszy jest. To może.
No powiem ci, że duży plus tych monitorów, które są na evencie, jest to, że jest wyższa jasność, bo ta gra jest strasznie ciemna, o czym się przekonacie za jakieś dwie minuty, gdzie ja praktycznie czasem nie widzę, gdzie ja muszę skakać, robiąc kolejny skip. Ale dobra, udało się nam uciec, wracamy do pokoju Kay Vess i zaraz będzie do pominięcia cutscenka. Jak, żeby nie było. Dobra, może dodam, że jakbyście zauważyli, cały czas tu łazimy z takim stworkiem. On się nazywa Nix i jest pomocnikiem Kay, który pomaga do otwierania drzwi i yy, kradzenia rzeczy często. Rozpraszania przeciwników i tak dalej, ale głównie do tego używamy go w ranie. Dobra, yy, streszczę delikatnie cutscenkę, która była przed chwilą. Yy, chodzi o to, że yy, szósty róg nas znalazł, ale wstawił się za nas nasz ziomek Bram, u którego mieszkaliśmy. I on w ogóle <laughs> dał nam inną, inną rzecz do zlecenia, żebyśmy byli z jakąś ekipą, która chce się dostać w ogóle jeszcze gdzie indziej, ale nam zapłacą i wystarczająco dużo, że się wydostaniemy, więc olewamy w ogóle motyw okradania szóstego rodu i lecimy gdzie indziej, żeby się wydostać z tego, z miasta. Trochę to jest śmieszne, jakby się da o tym pomyśleć, bo ja dosłownie niedawno szczaiłem, że naprawdę my w ogóle to połowę tego rana, co robiliśmy, nie ma sensu, bo robiłem potem co innego. Dlatego, że zrobiliśmy, wiadomo, też coś źle.
<clears throat> Tak, sorry, się wtrącę, ale jak była ta linka z hakiem, to miałem takie wspinanie się, okradanie, trzecia osoba, linka z hakiem.
No. E, powiem tak, tu jest dużo <laughs> takich rzeczy. Ja y, nie zapomnę reakcję.
Hmm.
Y, wiem, nie każdy lubię, też nie zawsze, ale lubię sobie posz- czasem poszydzić, czyli kiszak. W momencie, jak było tu wspinanie. Ale my nie będziemy się wspinać, bo tu jest jeden z trudniejszych skipów. Mam nadzieję, że pójdzie szybko.
Oho.
<laughs> Dobra, już nie wychodzi.
O.
Bo chodzi o to, że musimy się odbić od ściany szybko i wskoczyć na tę półkę, która jest o dziwo interaktywna. Powiem tak, ten skip wychodzi mi albo od razu, albo w dwie minuty. I chyba jest ten gorszy scenariusz, ale może uda się w minutę.
O!
Re...
Ale...
No nie, jest taki moment, że Kej się jeszcze ześlizguje, ale można się też chwycić, jak masz szczęście.
Kurde! Ale bait. Ale nam baita zrobiła.
No, no, no.
O!
Jest! Skoczyliśmy. I zajęło to mniej niż minutę, więc nieźle, I guess.
Elegancko. Po prostu Kay, zależnie od rana, jest albo force sensitive, albo nie jest force sensitive i <laughs> po prostu no teraz się trafiło pół force sensitive, że tak...
Tak. Tak pomiędzy.
Tak.
Tak się odzywa, ale to jeszcze nie ten moment.
Tak.
Więc no cóż, na P B przyjdzie czas.
Gdzieś tam dzwoni, ale nie do jakiejś świątyni Jedi.
<laughs> Właśnie.
Jak te świątynie były? One były w ósmym epizodzie, co nie?
Tak.
Te księgi w ogóle.
Mhm.
Kiedy to było? Dobra, my sobie skaczemy. Normalnie to ten segment był taki, że się tam wspinamy, używamy linki, chodzimy po ścianach. Jej, kto by się spodziewał? O nie, nie, nie.
E, bardzo mi się podobało, że tam miałeś w interfejsie prawym bumperem i z, z, z i, i może sobie możesz walnąć drzemeczkę tak w środku wspinaczki, fajnie.
Czekaj. No. Zymy zy. Aha, bo jest blaster. Dobrze o tym powiedziałeś, ale to jeszcze będziemy używać. Blaster ma funkcję usypiania ludzi.
A, myślałem, że sobie możesz drzemkę walnąć w środku napadu.
No cóż, ja nie jestem Geralt. Ja nie medytuję yy, gdzieś tam w polu.
No okej. To tylko Cal Kestis frajer sobie robi drzemeczkę w trakcie tego, tak, on też sobie.
A tak, były, tak. Znaczy no, bo to były te pseudo-ogniska, co nie? Jak jest tych.
Tak, tak.
Tak jest.
Ale zawsze mi się to podobało, że masz ważny moment fabularny i ma takie, Cal, szybko muszę iść, ale sobie drzemeczkę walnę.
No w jakiej także było?
Okej.
Mass Effecty.
A to...
Trójka jeszcze tym bardziej.
Tak, musimy uratować kosmos. Ale najpierw...
Pójdę sobie na randkę.
Tak, chodźmy na randkę, w ogóle, wiesz.
Także no, dobra. Yy, to była dezerfi- dezertyfikacja.
Wow! <laughs> Ale się...
Tak, tak! Przyspieszamy animację. Ja zapomniałem w ogóle o tym, bo dla mnie to jest takie normalne w ogóle, że ja to robię. Bo tu był taki moment, w którym musiałem wcisnąć e, jakby aktywację sensoryczną Nixa, e, ale jednocześnie mogę używać skoku i przez to jeszcze w trakcie cutscenki sobie skoczyłem. Dobra.
Ale,
E, my się tutaj przekradamy.
ale ta igła, co masz, to ona bardzo wygląda podobnie jak śrubokręt, którym dzisiaj skręcałem wieszak na administrację.
No.
Fajne, fajne.
Fajnie. Mógłbym użyć.
No.
Dobra. Ogólnie mamy sekcję, którą normalnie można skradać się i to dość ciekawie, ale nie będę tego robił. I co ciekawe, <laughs> podczas rana mi się zdarzyło zrobić dosłownie tę samą ścieżkę jak teraz i nikt mnie nie zauważył.
Okej.
Tak. <laughs> Nie wiem jakim cudem.
Kamerę ominąłeś, czy...
Znaczy kamerę da się ominąć, tak, bo ona ma jakby taki moment, że jeszcze cię nie widzi, ale jest zainteresowana.
Okej, okej. No, no.
Ale niestety źle się ustawiła, bo to też jest random.
Mhm.
<laughs> No i niestety nas wykryli, co jest trochę trudniejsze, mamy tyle życia, że ten. Ale dobra, za moment jest mem największy G S P S-u, czyli winda.
Oho.
Winda!
Winda!
I to nie byle jaka, bo to jest turbo winda.
Turbo winda!
Turbo winda! Dobra. Jedziemy do góry na piętro, na którym jest skarbec, do którego mamy hasło i możemy się dostać.
Na najwyższej.
Tak. No chwilę jedziemy. Na P C jest skip, że można w ogóle ominąć tę windę, ale no, kurczę. Gramy na Xboxie, ale no na G S P S-ie nie użyć windy, no to jest wstyd.
No to, to, to ran stracony. Facet.
To trzeba robić. Dobra, my idziemy w bok, omijamy <laughs> gościa. Mamy to gdzieś. Eee, I cóż, idziemy korytarzami.
O, i zaraz będzie użycie blastera, uwaga.
Dopiero teraz zauważyłem, że ona trzyma tą szpilkę do włamywania się we włosach. O!
E. Czekaj.
Rzemeczka.
Tak, tak, w włosach.
Usuwasz Windowsa im?
Normalnie.
Okej, okej.
Crashuję Windowsa, żeby przyjść przy drzwi. Na pewno się otworzą wtedy.
Tak.
Dobra.
Mm.
Tu otwieramy skarbiec. To była bardzo cringe'owa scena, jak K W S próbowała powiedzieć hasło. Ominę ją wam.
To mi, <laughs> to mi przypomina, jak w G T A Online masz napad na wyspę i jak chcesz wyjść y, drzwiami, to twoja postać przepycha się przez parę minut drzwiami i nagle je kopie. I ona nie widzi wielkiego czerwonego przycisku do otwierania drzwi. To jest coś ten sam vibe po prostu tej sceny.
Trochę tak, no jak nie działa, to użyjmy siły. Ale tu, tu jeszcze nie było aż tak źle, ale też było cringe'owo.
Tak.
Okej, pomijamy scenki, trzy scenki aż.
Widzę flashback.
W pierwszej się okazało to, to, że my musieliśmy, że się okazało, że ten skarbiec to tak naprawdę był koleś, który był uwięziony i ten koleś był z rebelii i my ogólnie się wkurzyliśmy, no i chcieliśmy zapłaty, ale oni nam nie chcieli dać zapłaty, tylko nam oferowali, że poszliśmy do rebelii, a no, no nie, za cholerę, nie?
Mhm.
E, więc nas uśpili. Znalazł nas e, tutaj największy złol, którego zaraz możemy zobaczyć od spodu. Silor, jak dobrze pamiętam. E, I uciekamy.
Ja pamiętam, jak y, gr gra zaczęła być zapowiadana, to widać było tego złola w statku y, właśnie y, tego głównych bohaterów i myśleli ludzie, że to jest Kyle, Kyle Katarn z tego, z Jedi Outcasta.
Ton. Na pewno Ubisoft będzie miał.
No, <laughs> haha, jeszcze czego.
Dobra. Widzę, że jest donacja, także
Tak, dokładnie. Nawet dwie, nawet dwie, więc tak, a więc tak, mamy dziesiąteczkę od Diam.
nawet dwie. Wow.
Dobry wieczór. Rozumiem, że dziś Wojny Gwiazd jako wieczorynka. Cześć Diam, dokładnie tak.
Tak jest.
I mamy jeszcze dziesiąteczkę od Nanet. Gdybyście mieli miecz świetlny, jakiego byłby koloru? Pozdrawiam cieplutko, też pozdrawiamy. Obydwie te donacje poszły na licytację z Borderlandsów i uwaga, informacja dla wpłacających naszych kochanych, że run z Borderlandsów jest jutro i jak wpłacacie donację, to możecie tam zaznaczyć, przekazać to tak jakby na licytację i potem to tak jakby wgra modyfikację do gry jutro, a tą modyfikacją w Borderlandsach jest to, że Pushinero i Pigeon się zamienią miejscami podczas walki z ostatnim bossem gry, więc myślę, że fajna rzecz do zobaczenia. Dzięki.
Dobra, również dziękuję. No my już kończymy rana praktycznie, więc będzie powieczoryncze.
Mhm.
Mamy ostatnie dwa Q T i tutaj dla technicznych, jak skończy się ostatnie Q T, będzie koniec czasu.
To ja szybko powiem, yy, że mój to byłby fioletowy.
Czas.
Yy, fioletowy miecz mówisz?
Tak, mój, mój fioletowy to jest zawsze go-to.
Wiesz co, no niebieski też jest ładny, ale ciekawa jest opcja żółty.
Uuu, to jest, to jest niepopularna.
No.
E, mi się podoba fioletowy, bo fioletowy to mój ulubiony kolor. E,
No i pamiętajmy, kto dzierży fioletowy miecz.
tak, tak, Samuel Jackson.
Największy bad mada galaktyki.
Tak. I też backstory jest fajne do tego. No i też dzięki fioletowym lore mieczy świetlnych jest w ogóle rozbudowane, ponieważ były tylko niebieskie, czerwone i zielone, a z racji tego, że Samuel Jackson powiedział, ja chcę fioletowy, to mieli takie, no dobra, no to musimy jakiś lore dodać.
Tak. To robimy dalej, co nie?
No musimy coś, coś do tego dodać.
Tak było.
Więc no to jest spoko.
No. Ale wyobraź, jakie nudne byłoby Gwiezdne Wojny, jakbyś mógł na przykład w takim Jedi Fallen Orderze wybrać tylko dwa rodzaje mieczy. Albo jeden tak naprawdę.
No, actually, jeśli nie kupiłeś edycji Deluxe, to miałeś tylko dwa kolory. <laughs>
To też jest racja. Pamiętajmy, to jest E A.
Tak.
Dobra, więc jeszcze podsumowując może, co się dzieje, jakby ktoś był ciekawy. Kay Vess właśnie spada na planetę Takashi, jak dobrze pamiętam, bo zestrzeli ją. No i tam będzie dalsza część, powiedzmy, prologu, pierwsza planeta i tak dalej. No i mamy ekran tytułowy. Wow, skończyliśmy prolog. Yy, także co? No chyba nie będę przedłużał. Case się budzi, Vess. A my dziękujemy za uwagę. Coś do dodania?
Dziękujemy. A, chciałem podziękować za zaproszenie. Naprawdę fajnie było pokomentować jeden z moich ulubionych marek. No i fajnie było.
No, powodzenia jutro.
A, dziękuję, tak, tak, bo ja znowu na Star Warsach będę, tak.
Tak. Ładnie. I to też jest trzeci run. <laughs> Trzeci run danego dnia.
A tak, tak, to też, tak.
No. Dobra. Na razie.
Pa, pa!
Niech moc będzie z wami.
Good morning, Sam.
Enemy, mamy symulację, jak Enemy Run będzie wyglądał z Tekkena oraz przyjaciół.
Dobra, to jeszcze został Devil i przejdziemy do trójki. Jeszcze tak. No niestety.
To G.
Dobra, super.
Mm, klasyk. Najmniej będzie w estimate.
Niestety Alisa zdominowała. No, dobrze, dobrze, okej.
O, dobrze, bardzo dobrze.
I teraz final boss, który jest najbardziej upierdliwym bossem w tej serii, czyli Azazel.
Azazel. A to jest ten demon, którego...
Nie chce ktoś pada? Chętnie się zamienię.
Ja mogę.
<laughs>
<laughs>
Przez to, że te postacie są w trójwymiarze, akurat przy Azazelu tego nie widać, ale one są w trójwymiarze, jak się ładuje. I te modele muszą się załadować przed ładowaniem.
No, w sumie to tak. Na P S P to wycięli, no bo rzeczywiście zużywało dużo zasobów.
Aj.
Ajajajajajajaj. Azazel jest wredny. O, no niestety. Tak blisko, tak daleko. Jest!
Jest!
Udało się!
Nice!
Nice!
Sponsorem naszego wydarzenia jest InPost, oferujący usługę InPost Pay, nowy wymiar zakupów online, sklepy, płatności i dostawa w jednym miejscu aplikacji InPost.